Co się pojawił w studiu, po co tu przyszedł dzisiaj i...
On tu był?
Leon, mnie naprawdę z nim nic nie łączy.
Słuchaj, wierzę ci.
Widziałem, widziałem, złapał ją za rękę.
Spokojnie oddychamy, rozluźniamy się na...
Ale Olga, ja jestem jej ojcem.
Wdech i wydech.
Herman, błagam cię, będziesz tego żałował.
Ale on złapał ją za rękę.
Ale to jej prywatne sprawy. Przecież nic złego jej się nie dzieje. Przepraszam.
Co?
Mam go gdzieś. Interesuje mnie tylko to, co jest między nami. Pamiętaj o tym.
Tylko że nie czuję się pewna.
Cześć. A co wy robicie? Podsłuchujecie Violettę? Przecież tak się nie robi, to bezczelność.
Angie ma rację, to nieprzyzwoite zachowanie.
A z kim ona jest?
Z Leonem, który złapał ją za rękę i pyta się, co jest między nimi.
Serio? Przepraszam.
Tylko nie chcę, żebyś cierpiał. Naprawdę nie chcę, żeby żadne z nas cierpiało.
I dlatego...
Chcę być pewna, że wszystko, co robię, robię dla nas obojga.
Rozumiem. A ja chcę być pewien, że nie będziemy przechodzić tego samego, co ostatnio.
Męka, męka, męka.
Duża ta nasza dziewczynka.
Dziewczynka, to przecież młoda kobieta.
To dziewczynka, mała dziewczynka.
Kiedy w końcu przyznasz, że ona nie jest już małą dziewczynką i że świetnie sobie sama radzi? To wszystko zasługa cioci.
A on ją pocałował w policzek, Angie. Ona nie radzi sobie sama.
Ach.
Mam dosyć tego majonezu.
Ej, Beto! Wszystko dobrze?
Nie, nie jest dobrze. Naprawdę wcale nie jest ze mną dobrze i nie jest dobrze.
Ale powiedz dlaczego? No mów, Beto, co?
No dobra, chyba znalazłem się w kropce. To poważne.
No wyduś to, bo się martwię.
Nie, no.